<laughs> yeah. Good Heal yes. Good boy. Here we go. Good boy. Yes. Yes. Супер. Кутбол. Ровный. Ровно! Yes.

Куделка. Спокойно. Good boy. Так. Yes. Ровной. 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 Да! Good boy! Tak! Równaj! Yes! No trochę nam to nieudolnie wychodzi, ale wychodzi! Tak! moja śliczności, tej! Tak! Koniec, Heniu! Koniec! Nie ma. <grywia> Nie ma! Nie ma! Nie ma! Dziękujemy! Jeszcze. Jeszcze chcesz? Moja perełka. No dobrze, jeszcze. Równaj. Równaj. No nie ma. Czego. Równaj. Tak jest! Ej, ale tu przecież tu jest takie nachalne trochę. Chę. Równaj. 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 Tak. Ślicznie, Tak. Równaj. Równaj. Hej, hej. Hej. Równaj. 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 Ślicznie! Pięknie! Tak. Dziękujemy teraz. Już. nie podziękuj.